Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, czerwiec, kiedy papież również i stanął na ziemi bydgoskiej, Bydgoszczy na lotnisku. W ten czas jeszcze diecezja bydgoska nie istniała. I z jakiejś innej perspektywy, przynajmniej ja osobiście patrzyłem na tę wizytację, w ogóle nie przypuszczając, że kiedykolwiek przyjdzie mi do Bydgoszczy na stałe przyjechać. To był jeden z przyjazdów papieża do Polski w ten czas. Oczywiście bardzo ważny. Papież za każdym razem, ilekroć przyjeżdżał do Polski, przyjeżdżał ze swoim bardzo ważnym, mocnym przesłaniem. I tak też było również i w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Oczywiście wspominamy ten pobyt poprzez przede wszystkim homilię, jaką papież wygłosił. To była w sposób szczególny poświęcona idei czy, czy myśli, może inaczej trzeba byłoby powiedzieć myśli o męczeństwie, ale też takie, powiedzmy, do powiedzenia, kiedy papież wspominał o tym, jak kajakami płynęli Brdą i czy przypłynęli do Bydgoszczy, czy nie, co im przeszkadzało, a co im nie przeszkadzało. Jeśli natomiast chodzi o jakby moje osobiste kontakty z papieżem, no to muszę powiedzieć, że już w ten czas, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku byłem no już jedenaście lat biskupem i już w ten czas przeżyłem kilka spotkań jako biskup z papieżem, między innymi również i na Watykanie, kiedy będąc w Rzymie przy różnych okazjach, czy to wizyta ad limina apostolorum, czy przy innych okazjach, kiedy żeśmy byli zapraszani jako biskupi do papieża, bądź to na obiad, bądź to na kolację, i w ten czas przy tej okazji miały miejsce najróżnorodniejsze spotkania właśnie przy stole, kiedy podejmowano takie czy inne tematy, więc to też był jakiś sposób spotkania z papieżem. Natomiast moja pamięć o, o Karolu Wojtyły, o Wojtyle sięga lat seminaryjnych. W ten czas Kardynał Wojtyła przyjeżdżał do seminarium i w ten czas nawet raz, mogę się pochwalić zdjęciami, byłem w asyście jako diakon przy celebrze mszy świętej dla seminarium, dla kleryków w naszej seminaryjnej kaplicy we Wrocławiu. Wojtyła był bardzo znaczącą postacią, był mianowanym kardynałem w bardzo młodym wieku, na, na, na lata czterdzieści siedem miał w ten czas lat swojego życia, to nawet w skali Kościoła ogólnokościelnego, uniwersalnego, prawda, to był ewenement taki niespotykany, żeby tak młodego księdza, biskupa mianować kardynałem. Ale kardynała Wojtyłę, prawda, znałem jeszcze z literatury. Pamiętam do dziś pierwszą lekturę jego, to co napisał, to był elementarz etyczny. Taka mała książeczka, która do dzisiejszego dnia jest wydana i <clears throat> to były jakby moje spotkania na odległość, takie bardziej bym powiedział emocjonalne w tym sensie, prawda, że konkurent dla Wrocławia, z drugiej strony jako autor naprawdę ważnych tekstów, chociaż opinia była jedna, że to, co pisze Wojtyła, to jest bardzo trudne i wymaga ogromnego jakiegoś takiego przygotowania i wysiłku intelektualnego, żeby można było to poznać. A później już jako, jako ksiądz po studiach na K U L-u, gdzie też żeśmy się spotykali z, z Wojtyłą, chociaż ja nie, nie chodziłem na wykłady do Wojtyły, kiedy wykładał etykę na K U L-u. We Wrocławiu żeśmy się spotykali jeszcze na innym, powiedzmy, forum, mianowicie na Wrocławskich Dniach Duszpasterskich. Był bardzo często zapraszany z wykładami do księży i w ten czas Wrocławskie Dni Duszpasterskie cieszyły się ogromną popularnością, także w nich pod koniec sierpnia, bo one zawsze mają miejsce pod koniec sierpnia, uczestniczyło do sześciuset księży. I dla takiego forum Wojtyła miał kilkakrotnie, prawda, wykłady. On do Wrocławia o tyle chętnie przyjeżdżał, dlatego że we Wrocławiu miał jakby swojego partnera w tym, aby w Polsce przywrócić przynajmniej część wydziałów teologicznych podniesionych do właściwej rangi, do rangi takiej, która rzeczywiście mogłaby pochwalić się tym, że wydziały teologiczne są rzeczywiście na akademickim poziomie. On o to walczył i o te wszystkie struktury w Stolicy Apostolskiej i, i, i tutaj również w Polsce ze strony rządu zabiegał i we Wrocławiu miał rzeczywiście bardzo takiego, bym powiedział, mocnego, wielkiego partnera. Chodziło wówczas bowiem o trzy wydziały teologiczne, które w sześćdziesiątym ósmym roku przynajmniej Wrocław zaistniał, to znaczy Kraków, Wrocław i Poznań. To były pierwsze wydziały teologiczne, które miały rangę, rangę stopni akademickich, przynajmniej zatwierdzonych przez Stolicę Apostolską, czy przywróconych przez Stolicę Apostolską. I to był też, powiedzmy, to, to forum, na którym, na którym żeśmy się właśnie we Wrocławiu z kardynałem Wojtyłą, Wojtyłą spotykali właśnie chociażby w ramach, w ramach, w ramach Wrocławskich Dni Duszpasterskich. A ostatnie, powiedzmy, wizyty kardynała Wojtyły we Wrocławiu to z jednej strony konsekracja, konsekracja biskupa Józefa Wronkę, tego Marka na sufragana wrocławskiego, kiedy kardynał Kominek już był tak chory, że właściwie siedział tylko na fotelu, a Wojtyła go konsekrował. No i później ostatni pobyt Wojtyły we Wrocławiu to pogrzeb księdza biskupa Józefa Marka, Marka w marcu siedemdziesiątego ósmego roku, a w październiku został wybrany papieżem. Rozmowy z Wojtyłą były takie właśnie szczególne, to znaczy ja nie mogę powiedzieć, jak się Wojtyła zachowywał w takich bardziej, bym powiedział, przyjacielskich kontaktach, kiedy spotykał się ze swoimi przyjaciółmi, powiedzmy, to znaczy księżmi, z którymi był na co dzień, z którymi na co dzień się spotykali, prowadzili konwersacje, prawda, i, i tak dalej, dlatego że w takich sytuacjach nie byłem. Natomiast w tych kontaktach, bądź to przez K U L, czy bądź to przez Wrocławskie Dni Duszpasterskie, czy, czy nawet, czy nawet później już jako spotkania z papieżem, chociażby na Watykanie, przy stole, czy, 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 czy w Polsce, prawda, bo przecież w Polsce też żeśmy się spotykali wielokrotnie, prawda, nie tylko na celebrach, ale również w domach, prawda, przy obiedzie, przy stole. Można powiedzieć, że to był człowiek, który był jakby wszczemienny w słowa, to znaczy on właśnie tak jakby lubiał słuchać, to znaczy słuchał, a później po prostu jakby podsumowywał to, czy, czy wyciągał pewne wnioski, czy dorzucał swoją myśl, prawda, ale to zawsze robiło wrażenie takiej ogromnej oszczędności. Wojtyła odsłonił siebie jako właśnie pewna osobowość właśnie w Gorzowie, kiedy, kiedy właśnie w czasie homilii mówił na ten temat, że, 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 że chyba jemu przypadło i chciałby to uczynić, prawda, by wprowadzić Kościół w nowe tysiąclecie, prawda? To, to spontanicznie na wierni zaczęli krzyczeć: pomożemy, pomożemy. No i on od razu, prawda, taki, przepraszam, że tak powiem, to może nie pasuje do papieża, ale taki troszkę taki szelmowski uśmiech na twarzy, mówi, ja już to skądś znam, prawda, to Gierek, prawda, yy, Prawda, zwracał się do społeczeństwa polskiego, żeby mu pomogli, prawda, wyprowadzić Polskę z tego dna gospodarczego i, i, i w ten czas się pytał, czy pomożecie? Pomożemy. I wierni też krzyczą, pomożemy, pomożemy, więc Wojtyła się tak uśmiechnął, miał właśnie taki uśmiech, mówi, ja już to skądś znam, prawda, ale może tym razem będzie lepiej. Od razu ta cała, powiedzmy, takie podsumowanie całego, powie, całej sytuacji, tej pierwszej sytuacji, prawda, że, że z tego, z tego, z tej pomocy kompletnie nic nie wyszło, prawda, wręcz odwrotnie, to do, do, doprowadzone zostało do, do kompletnego dna. I, i, i taki właśnie uśmiech, i on zawsze jemu zawsze taki uśmiech y, towarzyszył i takie prawdopodobnie już się gdzieś w jego głowie rodziły takie najróżnorodniejsze skojarzenia.